Powiedz, czego szukasz, ja powiem ci, że to znajdę. Powiedz, czego szukasz, ja powiem ci, że to mam. Powiedz mi, co masz, ja powiem, że tego łaknę. Powiedz mi, dlaczego dzisiaj znowu piję sam. Powiedz, czego szukasz, ja powiem ci, że to znajdę. Powiedz, czego szukasz, ja powiem ci, że to mam. Powiedz mi, co masz, ja powiem, że tego łaknę. Powiedz mi, dlaczego dzisiaj znowu piję sam. Kiedyś mnie pokochasz za to, jaki jestem, a nie za to, że umiem rapować. Kiedyś cię pokocham za to, jaka jesteś, a nie za to, że tak bardzo pragnę kochać. Słońce dzisiaj pięknie zaszło, chciałbym łapać chwilę i dzielić się z tobą każdą. Upić się wonią twojej skóry, a nie białą flaszką. Całować na ulicy, mieć wyjebane, że patrzą. A oni patrzą za często.
Zostań ze mną.
Zamienię banknot na bankroll.
Zostań ze mną.
Zamienię bagno na piętro.
Łapmy chwilę.
Zamienię każdą na wieczność. Powiedz, czego szukasz, ja powiem ci, że to znajdę. Powiedz, czego szukasz, ja powiem ci, że to mam. Powiedz mi, co masz, ja powiem, że tego łaknę. Powiedz mi, dlaczego dzisiaj znowu piję sam. Powiedz, czego szukasz, ja powiem ci, że to znajdę. Powiedz, czego szukasz, ja powiem ci, że to mam. Powiedz mi, co masz, ja powiem, że tego łaknę. Powiedz mi, dlaczego dzisiaj znowu piję sam. Kiedy mnie pokochasz, pomyślę po raz drugi, czy na pewno nie ma Boga. Demony na ramionach pielęgnują kompleksy i próbują mnie zwerbować. Nadal mam czas, by znaleźć szczęście. Nocami rozmyślam o tym, że przecież gdzieś jesteś. Myśli zakłębiają w pętle. Dam losowi czas, jak będzie trzeba, podam rękę. Ciągną się minuty w ciszy. Zapuszczam muzykę, jakiś raper mówi coś o jego bitches. Trzymaj się, jeśli tam jesteś i to słyszysz. Powiedz, czego szukasz, ja powiem ci, że to znajdę. Powiedz, czego szukasz, ja powiem ci, że to mam. Powiedz mi, co masz, ja powiem, że tego łaknę. Powiedz mi, dlaczego dzisiaj znowu piję sam. Powiedz, czego szukasz, ja powiem ci, że to znajdę. Powiedz, czego szukasz, ja powiem ci, że to mam. Powiedz mi, co masz, ja powiem, że tego łaknę. Powiedz mi, dlaczego dzisiaj znowu piję sam.
It feels so simple, loving always. It feels just right, I can't explain it.